Wczoraj na konferencji prasowej szczeciński radny Koalicji Obywatelskiej Przemysław Słowik zaproponował, żeby na miejską imprezę, na imprezę finansowaną z miejskich pieniędzy, na tallshipy, nie wpuszczać osób, które nie są zaszczepione. Jest to jawna dyskryminacja ludzi, jest to segregacja ludzi. Pan Słowik pochodzi z tych środowisk, które jeszcze kilka lat temu bardzo często pokazywały się w ręku z konstytucją. Zatem przypomnijmy panu Słowikowi artykuł 32 Konstytucji. Wszyscy są wobec prawa równi. Wszyscy mają prawo do równego traktowania przez władze publiczne. Nikt nie może być dyskryminowany w życiu politycznym, społecznym lub gospodarczym z jakiejkolwiek przyczyny. Jeśli taka uchwała zostałaby podjęta przez radnych Koalicji Obywatelskiej i bezpartyjnych, natychmiast zaskarżę ją do wojewody. Wniosę do wojewody prośbę o to, żeby jak najszybciej została ona uchylona jako niezgodna z polską konstytucją, jako taka, która rzeczywiście segreguje mieszkańców na lepszych i gorszych. Mieszkańcy naszego miasta i całej Polski powinni mieć możliwość wyboru, czy chcą się zaszczepić, czy nie chcą się zaszczepić. Nikt nie powinien im tego narzucać, nikt nie powinien im tego nakazywać, nikt nie powinien im zabierać prawa do uczestnictwa w miejskiej imprezie, która jest współfinansowana przecież przez nich. Miasto wyda na tę imprezę kilkadziesiąt milionów złotych, jeśli ta impreza oczywiście w ogóle się odbędzie. Na konferencji radnego Słowika padło zdanie coś w stylu, że Szczecin ma być Izraelem wśród polskich miast. To właśnie w Izraelu dochodzi do łamania praw człowieka, w Izraelu dochodzi do segregacji obywateli na lepszych i gorszych. Szczecin nie powinien być Izraelem wśród polskich miast. Szczecin powinien tak samo traktować osoby zaszczepione i niezaszczepione. I jednocześnie powinien tym, którzy chcą się zaszczepić, ułatwić to, zapewnić dostępność szczepionek i robić wszystko, żeby jak najszybciej pokonać pandemię. I trzeba pamiętać, że narzucanie ludziom swojej woli, narzucanie ludziom tego, co mają zrobić, szczególnie ze swoim zdrowiem, jest po prostu kontrskuteczne. I to, co powiedział radny Słowik, jest po prostu skandaliczne i mam nadzieję, że nie dojdzie nawet do tego, żeby taka uchwała została wniesiona na sesję Rady Miasta.